Ile wynosi kadencja prezesa Trybunału Konstytucyjnego obecnie?
Obecnie kadencja prezesa Trybunału Konstytucyjnego, jak wynika z interpretacji ustawy, wynosi 9 lat. Tyle, ile kadencja, na jaką został powołany, wybrany jako sędzia.
9 lat.
Tak.
Czyli prezes Trybunału ma kadencję, a z jakiego przepisu to wynika? Że 9 lat wynosi kadencja prezesa Trybunału?
Wysoki Trybunale, no, wynika wprost z ustawy o Trybunale Konstytucyjnym.
Tak. Z którego przepisu ustawy?
Jeżeli pan Wysoki Trybunał raczy mi ten przepis przypomnieć, to...
Dziękuję bardzo, panie pośle. To nie ma takiego przepisu w ustawie, która by określała 9-letnią kadencję.